Wiem, co czujesz. Strach, ciągłe przemyślenia, obawy przed kompromitacją. Takie rzeczy nas spotykają. Kiedy ja też chciałem podjąć decyzję, to mogą być różne decyzje, ale albo przed zmianą etatu, albo przed rozpoczęciem drugiego, rzuceniem etatu, rozpoczęcie biznesu. Natomiast to, co powinieneś, to szukać po prostu inspiracji gdzie indziej. Społeczność online, społeczność ludzi odważnych, twardych takich, którzy to przeszli. Mi to pomagało, bo mówi się, że stoimy na barkach gigantów. Stoimy na barkach i na wiedzy ludzi, którzy się tym dzielą. Więc sama społeczność online, ludzi, którzy takie rzeczy przechodzili, do których ty się zabierasz, pokaże ci, że wiele rzeczy jest możliwych. Jest to kwestia twojej woli, silnej woli, woli, którą możesz ukształtować. Istnieją grupy mastermind, istnieją mentorzy za darmo, płatnie, bezpłatnie, którzy są w stanie ci pokazać, jak przejść daną trudną ścieżkę biznesową. Ludzie, którzy pokazują i dzielą się takimi rzeczami online. Ja zawsze takimi się inspirowałem. To mi pomagało.